For Family. Rejestracja i parowanie urządzenia opiekuna. Pamiętaj, że wszystkie funkcje aplikacji for Family działają tylko wtedy, gdy na telefonie aktywna jest transmisja danych. Aby korzystać ze wszystkich funkcjonalności for Family i mieć pewność, że Twój podopieczny ma zapewnione najwyższe bezpieczeństwo, musisz najpierw zarejestrować i sparować oba urządzenia, Twój smartfon i jego telefon Halo Q. Aby założyć konto, uruchom aplikację for Family. Naciśnij przycisk Zarejestruj. Aplikacja poprosi o Twój numer telefonu, adres e-mail i hasło. Wprowadź te dane, a następnie kliknij odnośnik Tutaj w celu odczytania warunków usługi for Family. Wróć do poprzedniego ekranu i zaakceptuj warunki umowy, zaznaczając szary tickbox. Powtórz tę procedurę dla regulaminu. Następnie dokończ rejestrację, wybierając funkcję Zarejestruj. Twoje konto zostało utworzone. Zobaczysz ekran logowania. Aby utworzyć grupę, wybierz przycisk Dodaj grupę. Zobaczysz ekran tworzenia grupy. Ustaw zdjęcie profilowe oraz nazwę. Zatwierdź zmiany, naciskając przycisk Zapisz. Twój smartfon został skonfigurowany. Teraz musisz dokonać sparowania z telefonem Halo Q. Włóż do telefonu aktywną kartę SIM oraz kartę pamięci. Uruchom urządzenie. Z menu wybierz aplikację for Family. Wybierając przycisk OK, zaakceptuj zgodę na dostęp do lokalizacji, klauzulę informacyjną, zgodę na przetwarzanie danych oraz regulamin. Aby dodać urządzenie podopiecznego do grupy for Family, wybierz wcześniej utworzoną grupę w zakładce Grupy lub Czat. Wybierz okienko w prawym górnym rogu aplikacji. Wybierz funkcję Paruj urządzenie, a następnie wprowadź numer I M E I urządzenia podopiecznego. Aby uzyskać numer I M E I urządzenia, wprowadź kod gwiazdka, kratka, zero, sześć, kratka na jego klawiaturze. Na ekranie wprowadzania podopiecznego dodaj informację oraz zdjęcie. Zatwierdź dane zielonym przyciskiem. Uruchom aplikację for Family w urządzeniu Halo Q. Synchronizacja urządzeń potrwa około minuty. Aplikacja for Family działa, jeśli jej ikona widoczna jest na ekranie urządzenia mobilnego oraz w pasku powiadomień. Możesz teraz uruchomić aplikację. Urządzenia zostały poprawnie zsynchronizowane i sparowane. Są gotowe do działania.